Asia, Kasia i Wojtek przesadzają kwiatki do doniczek. Każde z nich ma sześciolitrowy worek ziemi ogrodniczej i doniczki dwóch wielkości. Asia wykorzystała całą ziemię, którą dysponowała i napełniła dwa, dwie duże doniczki i dziewięć małych. Kasia całą swoją ziemię zużyła do wypełnienia czterech dużych i sześciu małych doniczek. Wojtek chciałby wypełnić ziemię pięć dużych, wypełnić ziemią pięć dużych i cztery małe doniczki. Czy wystarczy mu ziemi, którą ma w worku? Uzasadnij odpowiedź. Przyjmijmy. X niech oznacza ilość ziemi w dużej doniczce. I tutaj mamy poglądowe rysunki. Każdy ma sześć litrów ziemi. Czyli Asia. Asia wykorzystała całą ziemię, którą dysponowała i napełniła dwie duże doniczki i dziewięć małych. To zapiszmy. X, jak oznaczymy ilość ziemi w dużej doniczce, a przez Y ilość ziemi w małych doniczkach, w małej doniczce. I ułóżmy równanie. Asia wykorzystała całą ziemię, którą dysponowała i napełniła dwie duże doniczki, dwie duże, duże oznaczymy x, czyli dwie duże, dwa x, oraz, czyli dodać, dziewięć małych, dziewięć małych, a małe oznaczyliśmy przez y, czyli dziewięć y. I ile ziemi się zmieściło? sześć litrów, czyli od razu sześć bez jednostek. Domyślnie to są litry. A Kasia całą swoją ziemię zużyła do wypełnienia czterech dużych, cztery duże doniczki, duże oznaczyliśmy przez x, czyli cztery x, oraz sześć małych, sześć y. I również zużyła sześć litrów ziemi. Powstaje układ równań. Rozwiążmy ten układ równań metodą albo podstawiania lub przeciwnych współczynników. My rozwiążemy metodą przeciwnych współczynników. Mnożymy pierwsze równanie przez liczbę minus dwa. Każdy składnik tego równania otrzymujemy. dwa razy minus dwa to w pamięci minus cztery x, plus dziewięć razy minus dwa to jest minus osiemnaście y, równa się sześć razy minus dwa to jest minus dwanaście. Drugie pozostawmy bez zmian. Przepiszmy. sześć y równa się sześć. I zauważmy, metodą przeciwnych współczynników po to, żeby przeciwne liczby były przy niewiadomej x. Możemy tutaj dodać, czyli minus cztery dodać cztery, zero, minus osiemnaście dodać sześć to jest minus dwanaście y Równa się minus dwanaście dodać sześć, to jest minus sześć. Dzielimy obie strony równania przez minus dwanaście, liczbę stojącą przy naszej niewiadomej. Otrzymamy minus dwanaście na minus dwanaście to jest jeden, czyli y równa się minus sześć przez minus dwanaście. Minusy nam się zredukują, skrócą. sześć na dwanaście, skracamy ułamek przez sześć, dzieląc licznik i mianownik przez liczbę różną od zera, tu będzie jeden, dwanaście na sześć, tu będzie dwa. Zatem y równa się jedna druga. jedna druga lub w postaci ułamka zwykłego lub w postaci dziesiętnego to jest pięćdziesiąt. Obliczyliśmy y. Jak obliczyć drugą niewiadomą? Wybierzmy jedno równanie, łatwiejsze. Wydaje się pierwsze. Przepiszmy je. Zatem dwa x plus dziewięć y równa się sześć. I podstawmy już za y pięćdziesiątych w postaci ułamka dziesiętnego, czyli dwa x plus dziewięć razy zero przecinek pięć równa się sześć. dwa x dodać zero przecinek pięć, czyli połowa z dziewięciu. Połowa z dziewięciu to jest cztery i pół. Równa się sześć. Przenosimy liczbę na prawą stronę, czyli odejmujemy od obu stron minus cztery i pół. Otrzymamy dwa x równa się w pamięci sześć minus cztery i pół to jest półtora. jeden i pięć dziesiątych. Dzielimy obie strony przez liczbę stojącą przy niewiadomej przez dwa. Zatem półtora, półtora złotego na dwa to jest siedemdziesiąt pięć groszy. Czyli inaczej możemy zapisać, a to jest zero przecinek siedemdziesiąt pięć w postaci ułamka dziesiętnego. Zatem mamy obliczone x, obliczone y. A pytanie dotyczyło Wojtka, który chciałby wypełnić ziemią pięć dużych i cztery małe doniczki. Czy wystarczy mu ziemi? Jak wiemy już, ile każda doniczka zawiera litrów, czyli x to jest ilość ziemi w dużej doniczce, w litrach zero przecinek siedemdziesiąt pięć, y w dużych zero, y to jest w małej, x to jest w dużych, w litrach. Zatem czy Wojtkowi starczy tej ziemi? No to musimy sprawdzić. Czyli Wojtek zamierza wypełnić pięć dużych, czyli pięć i duże oznaczyliśmy przez x, pięć x, dodać cztery małe, cztery y i czy wystarczy ziemi? Czyli w sumie to musi być mniej niż sześć litrów ziemi, aby wystarczyło tej ziemi. To podstawiamy pięć razy za x zero przecinek siedemdziesiąt pięć plus, już bez jednostek, cztery razy y, cztery razy zero przecinek pięć i zobaczymy, ile to wyjdzie. Pomnóżmy pisemnie. zero przecinek siedemdziesiąt pięć razy pięć pięć razy pięć dwadzieścia pięć, dwa doliczymy, siedem razy pięć trzydzieści pięć i dwa trzydzieści siedem, trzy doliczymy, zero razy pięć to jest zero i trzy, przecinek po raz po dwóch miejscach. Wracamy do zadania, czyli otrzymamy pięć razy zero siedemdziesiąt pięć to jest trzy siedemdziesiąt pięć, zatem piszemy trzy siedemdziesiąt pięć, dodać cztery razy pół, cztery połówki to jest dwa. W sumie da pięć i siedemdziesiąt pięć setnych litrów. Zatem odpowiedź musimy wywnioskować. Pytanie było, czy wystarczy mu ziemi. W worku jest sześć litrów. Jemu potrzeba pięć siedemdziesiąt pięć litra. Odpowiedź. Wojtek potrzebuje pięć i siedemdziesiąt pięć setnych litra ziemi. Zatem sześć litrów to jest więcej niż pięć siedemdziesiąt pięć. Zatem sześć litrów wystarczy, sześć litrów ziemi wystarczy Wojtkowi na uzupełnienie doniczek. I to jest nasza odpowiedź. Czy wystarczy mu ziemi Wojtkowi, którą ma w worku? Tak, wystarczy mu. Uzasadniliśmy odpowiedź odpowiednimi obliczeniami.